Siemanko, z tej strony Kira. Ze mną jest C J i Pałka Policyjna. A to kolejny odcinek z G T A San Andreas. Dzisiaj znowu będziemy przejeżdżać kogoś, żeby zdobyć Uzi? Nie, nie będziemy przejeżdżać. Chyba. Chyba, że mi znowu coś odpierdoli. <clears throat> Jedną misję, którą mamy, to mamy S-kę, Sweeta. Macie broń? O, masz broń, ty, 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 e, e. Gdzie jest?
Hey, those shoes make your feet look big.
Gdzie jest gaz pieprzowy?
Well, look at that, a gun.
Dychaj. Ja chcę pistolet.
I blame society.
Dychaj, dziękuję. Dobra, idziemy do Sweeta.
What's happening with you, Ryder?
Respect has to be earned, sweet, just like money.
So what you saying? You don't respect me?
What I'm saying is,
Speak up, nigga.
I'm hungry. <laughs>
Ah, man, shit. Hey, what's going on?
Man cannot live on bread alone. I know. I tried that shit. Carl, you look a little thin, man. You gotta be hungry, man.
Man, what you fools trying to eat?
Yeah, I could eat.
What about some tacos?
That's wrong.
Tacos again? Hell no.
Chicken, man. No discussion.
Man, I don't want no chicken.
Carl, you drive. Smoke look like he gonna pass out.
<clears throat> No, on to by chyba wpierdolił, nie wiem, więcej niż jednego kurczaka. To jedziemy do Cluckin' Bell.
How moms get killed? We gotta talk about it.
Na mały rozpierdol.
We all gotta talk about it. They was going for Sweet.
How you supposed to know that? You know what people are like. Say they have love for you, but won't say a word. Too damn scared.
Some people say they saw a green Sabre doing the work, then speeding away.
No. <clears throat> Dobra, Cluckin' Bell.
Yeah, but people like to talk, don't they?
Zamawiajcie, pierdalajcie. Spierdalamy stąd.
Carl, what do you want? You gotta eat to keep your strength up, man.
Hey, I'll take a number nine. Fat boy.
Give me a number nine, just like his.
Uh, let me get a number six with extra dip.
I'll have two number nines, a number nine large, a number six with extra dip, a number seven, two number forty-fives, one with cheese, and a large soda.
Ty to sam wszystko wpierdolisz?
Hey, sorry, bruh. You know I gotta know about mine.
I know, C J, I know. I mean, I'm just trying not to think about it, is all. I mean, I didn't even know she was hit until it was all over.
Yeah, right, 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 right. Let's eat.
A on by tylko wpierdalał. <clears throat> Jebana, jebany murzyński grubas.
Hey, don't we got beef around here? We been getting into it with these fools.
I can't stand cold food. Unlike you, I ain't never ate from a trash can.
<laughs> Oh, shit. Trash can bitch.
Pass me my food.
Hey, hey, look. Kilo Trey scoping us out.
Damn, Ryder, you a jinx.
Shit, them motherfuckers headed to the hood.
Drive by! Stab out of here, C J. Hit it, go, go, go! Hit the gas pedal, ice these niggas.
No kurwa, ale wy macie napierdalać, a nie kurwa.
Why you ain't blasting, Smoke?
Panowie, panowie, napierdalać czarnuchów.
I'll shoot him when I'm done eating.
C J, I warned your
Już
Quit stuffing your
ass.
kurwa.
Speed it up a little, we sit.
motherfucking mouth. Let's go.
I ain't stuffing it, homie. I'm enjoying my meal. I kill that asshole.
Ah.
Gee.
No proszę bez rozpierdolania opon.
Shit, it's the best sandwich.
Smoke, stop stuffing your face and start popping them balls.
<clears throat> Bo nie mam tu nigdzie pit stopu. Na bok, na bok, na bok, kurwa.
I'm trying to enjoy my food.
Drzewo szmato.
And those fools are trying to enjoy our death. Now come on, Smoke.
Oni umieją kurwa strzelać?
Shoot! Move it, C J.
I'm just finishing my fry.
Obejrzyjcie nasze multi, to zobaczcie, jak się kurwa strzela.
My special.
Oh shit, I got ketchup all over the seat.
The business at hand, motherfucker.
Stab out of here, C J.
The business at hand.
Dobra, ja się kurwa tym zajmę.
Come on, C J, earn your keep.
You want a hole in you?
Dobra, nie zajmę się. Siadaj.
Speed it up a little, we sit.
Siadaj kurwa do auta.
But these was clean pants. C J, watch the damn road.
Chill, motherfucker. This ain't a
Dobra
Crash, C
three five
kurwa.
J.
situation.
Stać chuje.
My soda.
Let's roll.
No napierdalajcie do nich, no, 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 panowie.
Then you can suck it up once we're done. Now keep your eyes on the baller car.
Tak to my się bawić nie będziemy.
Move it.
<coughs> Ciekawe, które auto zacznie się pierwsze palić.
Oh, motherfucker, hey! Stab out of here, C J.
Jedźmy trochę, niech to wszystko wyleci w powietrze.
Speed it up a little, we sit.
Look where you going.
No, teraz dobrze.
Get in, nigga.
Zamknij mordę, czarnuchu.
I like to share too, thank
Ja tu chcę sobie broni pozbierać, amunicję.
Hey, that motherfucker's gonna blow.
Ktoś do mnie chyba udaje, że strzela.
Bail out.
O kurwa. Ale to chyba nie o to chodziło. Ups! Mały fail.
you. You want a beating as well?
Dawaj motor. <clears throat> Hem. Tak, moi drodzy. Fail. Chyba rozjebałem autko. Chyba i za-, zajebałem wszystkich niechcący. Przy okazji moich. Bo chciałem się amunicję. A dobra, chuj, amunicję mamy i to zaraz będzie można jeszcze raz przejść. Cicha pierdolę, jestem kurwa pro. Opsa. I idziemy jeszcze raz, tym razem już bez oglądania
Check.
Carl, you drive.
całego filmiku.
Smoke look like he gonna pass out.
<clears throat> Nie ma tak kurwa sfailować na samym początku gry. Cały Kira.
Soggy end up. Our moms get killed. We gotta talk about it.
We all gotta talk about it. They was going for sweet.
Pięknie bokiem, teraz szybciej już tam dojedziemy.
How you supposed to know that? You know what people are like.
No już mamy auto uszkodzone, ja pierdolę.
Say they have love for you, but won't say a word. Too damn scared.
Co ten kurwa czarnuch ma za auta? Od razu przewijamy i jedziemy.
Let's roll.
Jeszcze raz.
Hit it, go, go, go.
Panowie, napierdalać ile fabryka dała.
Hit the gas pedal, ice these niggas.
Why you ain't blasting, Smoke?
I'll shoot them when I'm done eating.
Quit stuffing your motherfucking mouth.
Zatłukę ich jak skończę zjeść. No
Let's go.
C J, I warned you.
kurwa, Big Smoke, jesteś kurwa zajebisty.
Nothing, homie. I'm enjoying my meal. Hey, kill that asshole.
Masz kurwa rację. Jeszcze mędy ci wjebałem.
It's the best sandwich.
Smoke, stop stuffing your face and start popping them ballers.
C J, I'm gonna give you a lesson.
I'm trying to enjoy my food.
And those fools are trying to enjoy Death. Now come on, Smoke. Shoot. Move it, C J.
Hey, I'm just finishing my fry.
Cicho, tylko skończę frytki. No was te jaja szmato ze mnie robisz.
Oh shit, you got ketchup all over the seat.
Stab out of here.
The business at hand, motherfucker. The business at hand.
No kurwa, rozjebiecie ich czy nie?
But these was paying rent.
Gdybym miał bazukę, to by ich nie było już.
Speed it up a little. We sitting.
C J, watch the damn road.
Napierdalać, napierdalać.
Chill, motherfucker. This ain't a Sunday drive situation.
<clears throat>
Let's roll.
My soda, it's all over the fucking floor.
Dobra, ja na wstecznym, oni normalnie.
Well, you can suck it up once we're done. Now keep your eyes on the baller car.
Wow, blisko było.
Move it, C J. Foul ball, huh?
No zdychaj, kurwa.
Stab out of here, C J.
No teraz spierdalamy stąd.
Damn, that was some serious shit.
Bo tu jest gorąco.
Yeah, man, those baller fools won't try that again.
Jest troszkę za gorąco tutaj.
Now let's get back to the Grove.
All right, I'm on it.
Oh, man. That food filled a hole.
You chubby motherfucker. Next time you better start blasting, I'ma blast you myself.
Nic już nie dodam.
Smoke you wide, man.
Ryder powiedział wszystko.
I mean, wide.
Ja już nic nie dodaję.
<laughs> That's one up for the Grove.
Say what, Smoke?
<clears throat>
All you managed to do was eat my damn food up.
Yeah, it was getting cold.
Y'all coming in for a beer?
Nah, baby. I need to get back to the crib. C J, give me a ride.
All right, Smoke, let's go. See y'all later.
A co jak kurwa... Będę cię woził, co jak kurwa taksówkarz? Ten paku czarny ty?
What was with you back there, Smoke?
Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you, you straight, homie.
What?
Nothing, nothing. Just some poetry I read.
Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove.
Man, got some money from my aunt. Hey, thanks, Carl. Hey, I miss having you around, baby.
No tak, nikt nie miał cię dowozić, nie ma kto ci do domu dowozić.
Thanks, man. I wish Sweet thought like that.
He don't mean it, C J. He's still real tore up about your moms, man.
<clears throat>
Here, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie.
Jesteśmy bogaci, kurwa. dwieście dolców za dowiezienie go... No, może być. dwieście dolców piechotą nie chodzi.
Ale auto jest chujowe. Trochę. Dobra. No Jezus, czego znowu?
Yeah.
Hey, C J, it's Sweet.
Hey, what's up?
If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you. You're too skinny, C J. You need to pack on some muscle.
If I wanted nagging, I'd buy a clockwork wife.
Ain't nobody can tell me
Just looking out for you, homie. It's all show and respect, you know.
<laughs> Yeah, I guess.
There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove. Go check it out and get yourself a gangster physique.
Hey, man. Hey there. Burger Shot has some quality meat.
I'll scope it out.
It's the real deal.
<laughs> Later, man.
Have you?
No moi drodzy, zapierdalamy na siłownię. Idziemy se kurwa zrobić troszkę miśnia? Ale ja wolę piwny. Nie lepiej iść do baru się najebać? Dobra, idziemy na siłownię. <clears throat> Zobaczymy, co tam słychać. Zobaczymy, ile ten kurwa chudzielec wyciągnie. A później pojedziemy do Sweeta, zrobimy jeszcze jedną misyjkę. O ile dobrze pamiętam, to było tu gdzieś obok. O, jest, siłownia zaznaczona. O tak, niedaleko. Kurwa, ale tym autem się chujowo driftuje, ja pierdolę. <clears throat> Tym autem się w ogóle nie da driftować. Wow, wow, wow.
Hit the shower.
Dobra.
What's going on here?
Idziemy zobaczyć sam Słe na siłowni. W ogóle tekstury pięknie wyglądają.
Watch your opponent. No.
Co my tu mamy? Mm, dwóch pedałów się bije, tu jakiś kurwa udaje, że się bije.
Think you can take
Co mamy? Rowerek, o! Tour de Pologne. Poziom pierwszy. Jedziemy.
Use your jab to get the range.
Zwiększmy sobie ten poziom. I jeszcze, jedź kurwa, jedziesz C J, dawaj, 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 jedziesz, mocniej, mocniej. Zapierdalaj na tych pedałach, szybciej, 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 kurwa! Patrzcie, wyrabia jeszcze. No jedziesz, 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 jedziesz. Dobra, będzie chudy kurwa jak patyk. Dobra, wystarczy. Siadaj.
Come on, I can take it.
Bieżnia jest, o jest bieżnia, idziemy sobie kurwa pobiegać.
Keep it up.
Aby zmienić poziom, dystans bieżnia sobie N lub Y. No kurwa nie wiem.
Try and build up a combo.
<clears throat> Dobra. Lecimy.
Watch what I'm doing.
Za wolno, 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 za wolno.
Follow through.
O kurwa, za szybko. Jeee, kurwa! Prawie jak na tych wszystkich filmikach na necie.
You won't lay on me.
Dobra, idziemy przypakować z ciężarkami. dwadzieścia, trzydzieści, dobra, dawaj siedemdziesiąt. C J to jest kurwa koks.
Watch the
No, dawaj, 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 dawaj. Jest. Musimy pięć zrobić. pięć, pięć, dwa. Dawaj, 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 będziesz prawie jak Pudzian. Trzy. Brawo, C J. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. No nie, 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 cztery, pięknie. I jeszcze raz.
Don't make me mad.
Pięć, dobra, wystarczy. Człowieku, zobacz, jaki, jakie masy, kurwa, jakie mięśnie.
I'm not gonna hurt you.
No jasne, kurwa, jesteś chudszy niż kurwa moja ręka. Dawaj stówkę.
Keep breathing.
Nie będę cię przemęczać.
Don't leave yourself.
Dawaj, pięć powtórzeń. Jedziemy. Raz. Dwa. Trzy.
Watch your opponent's eyes.
Cztery. Pięć. Dobra, wystarczy. Potrenuję sobie trochę poza odcinkiem.
Watch your opponent. Know his move.
<clears throat> Nie będę was zamęczać tym kurwa inteligentnym treningiem. Tak, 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 C J, jasne. No jasne, kurwa, już mięśnie ci kurwa wyskoczyły.
Use your jab to get the range.
Yo, you wanna learn some new moves? Man, you're an embarrassment.
A zobaczmy, co tu masz.
Get yourself some muscles first.
O ty kurwo.
Only one of us walks away from this.
You gonna stay cool now.
Kurwa, on chce się bić. Zdychaj. Ty też? Ej, murzyn.
Use your right.
Nara. Nie chciałeś ze-, nie chciałeś mnie niczego nauczyć, to wypierdalam stąd. Było nie zaczynać.
You holding up Grove Street business.
Dobra, jedziemy do Sweeta. Zobaczymy, co u niego słychać. Co on tam ma teraz ciekawego dla nas. O Jezus. O Jezus. Ale powiem wam, te motorki policyjne zajebiście się nimi jeździ. Gorzej jak cię ścigają. Policja jest tak tępa. Dobra. Idziemy, zobaczymy, co słychać. Dziewiątki kałachy.
Give me fifteen, motherfucker.
I'll write it down in a second. I ain't gonna pencil whip you fat sucker. Let me play first.
All right, what's up?
What's up, man?
What's cracking?
Who winning?
Who you think, huh? Me?
That does it. That's game null and void, motherfuckers.
So, uh, what kind of guns we working with now?
One time came through, raided the spot. We ain't got shit now.
Well, what you gonna do if the Ballas roll through? Throw shoes at them? Say, what happened to Emmett?
Emmett? <laughs> Shit, gangsters these days got Macs, A Ks, and all kind of stuff. Emmett, on the other hand, ain't got shit.
Well, until we get that plug, we gotta deal with a cat that always been there for us.
Emmett, Seville Boulevard families. We ain't too close these days, but nonetheless, I'll take you to see him. Get ourselves strapped up. Come on, man.
Nigga, shake 'em up again.
No tak, idziemy po pistolecik. Z tego co dobrze pamiętam.
What happened to the families? Where the love at?
Shit happens. Seville wrongs Temple, Temple wrongs Grove.
Hey.
Bad blood leads to bad blood. If you read the book, that's the way of the world, baby.
Yeah, but you know you gotta keep it real.
Kurwa.
I admire you, Carl.
Jebany.
You're a leader, a visionary. Remember me when you get to the top.
Słowo mi spierdoliło. Oj, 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 oj.
Give it a rest, Smoke. You full of shit.
Go back.
Get in.
Gdzie jest mój spray? Chyba se jaja robi... Robicie, kurwa. Dobra. Tak, to jest to, co myślałem.
That's my man right there, you know what I'm saying?
Hey! Who shot at me? What you kids want?
Hey, hey, Pops, hey, what's happening?
Aren't you Beverly Johnson's boy?
That's right.
Brian, say, ain't, ain't you dead?
No, Emmett, the other one, Carl.
I'm sorry about Beverly.
That's why we here, sir. We want to get the people who did it.
Well, you come to the right place. Try anything you like, boy.
Man, look at this old shit.
Ja mam kurwa tym strzelać.
Die, little glass baller fool!
Ale on ma kurwa cela. Patrzcie, jak to się robi.
Oh, Beverly be so proud of you, boy.
One shot, one kill. Mogę go zastrzelić? Nie. Szkoda. No, teraz będzie się turlać. Patrzcie, jaka kulka, kurwa. A nie.
Shit, I'm the best there ever was.
Co ty kurwa pierdolisz? Raz. Dwa. Trzy.
Yeah, that's real Grove Street style now.
Coś, coś, coś kurwa... Mówiłeś? A, teraz, turla się, turla się kurwa, no, patrzcie!
Cap your ass and your ass.
Się turla.
You want some too? Ice cold, baby. I knew I was the chosen one.
Oh, man, check out Special Agent Big Smoke.
Wybrańcem. Pyk. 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 I zrobimy obrót, tak jak kurwa kulka.
Oh, you, you're making me so proud.
Jak gruby zrobił obrót, to my też. Co nie Big Smoke? No właśnie. <clears throat> Coś pierdolło?
Damn, you're a killer, baby. Ice cold. But remember something. Real strength comes from within, my brother.
Ja pierdolę.
Listen to the boy.
Yeah, I guess Liberty didn't soften you none, huh?
Big Smoke, zamknij się w końcu.
Hey, look, let's split. Hey, I see you round, Emmett.
I'm a hundred percent behind you, boys. But remember this, you didn't get them from me. And remember this, Emmett is the place for guns. I've always got high-quality merchandise, and I've been proudly serving the community for over thirty years.
<laughs> Hey, crazy old fool. Hey, look, you drive, man.
No ja wszedłem jako pasażer, no kurwa.
I seen newer cannons in this strap in the museum. Where we going?
Man, I'm real tired, dude. Drop me off at my crib, baby.
What's going on, man? Shit seemed pretty fucked up.
People have to open their eyes and their hearts, C J.
What are you talking about?
I'm talking about the choices all men face, brother. Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all.
Ech. Nie będę komentował, co ten pierdolony czarnuch mówi.
At least you still talking shit. <laughs> You ain't changed a bit.
Who, me? No, never.
Nawraca się, czy co, kurwa? Posrało go.
Thanks, C J. I see you around.
Later, Smoke. Speak.
I thought you was representing.
What?
Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again.
Already told you I am.
Well, I ain't seen you in your colors yet. You gotta fly the flag, man. Ain't nobody gonna respect you if you ain't representing your hood.
All right, man. My bad. I just ain't got around to it yet.
There's a Binco around the corner from the gym in Ganton. Go get yourself some greens.
Kup sobie coś zielonego. Mogę sałatę?
Shit.
O Jezu, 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 już kurwa, bulwersy od razu za, za mną zapierdala. Bip, jadę. Sorry. O. What, kurwa? What the hell is that do kurwy nędzy? I oni to chyba cały świat na głowie stanął. Ja pierdolę. No ale mam wejść coś kupić, czy mam wejść raz zrobić rozpierdol? Ja jestem do wszystkiego zdolny. Dobra. Kupmy sobie jakieś ciuszki, bo mi nie dadzą spokoju.
Hey, hi, welcome.
Welcome, welcome, kurwa.
Changing room's over there, sir.
Dobra, dobra, zamknij się. Każde ubranie jakie kobiet stanie do twojej... Um. No moi drodzy, bawimy się w Simsy. Ciekawe, czy miał będzie stać w ogóle, żeby się ubrać. Mam siedemset sześćdziesiąt trzy dolce. Dobra, jak tak tanio to mogę kupić. czterdzieści pięć dolarów, czterdzieści pięć dolarów może być.
You, sir.
Co tu jeszcze? Mm, duru, duru, du, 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 zielone dżinsy. Mamy na zielono się ubrać? To będzie kurwa na zielono.
Guns and ammunition.
A będą zielone dżinsy, dobrze. Coś obok nas chyba przeszło, jakiś duch albo coś.
It was a pleasure, sir.
Zielone to zielone. Dobrze. Co jeszcze? Buty. Zielone półtrampki oczywiście. Zielone? Jest zielone. C J zgnił.
Try on anything you want, sir.
Dobra. Next please.
I love violence.
Co następne? Łańcuchy mnie nie obchodzą, nakrycia głowy. Zielona chusta. Ja pierdolę, co to jest? Nie, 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 bo wyglądasz jak pedał. Albo gorzej niż pedał.
Same money, same difference.
Ja se szmato ze mnie robisz.
Got that fool sprung. Set him up.
That's all? Jakie macie okulary? O, zieloną chustę, to właśnie, to tego szukałem. O właśnie. O właśnie. Zieloną chustę.
Always a pleasure, sir.
Dobra. No i coś tam na łeb by się przydało mu założyć. A na łeb założymy sobie...
Go smoke some Chiba.
I put in more work than any.
O, kurwa, co? No nie, dobra. Może być, mnie to pasi. A, dziesięć dolców może być.
You, sir.
Dobra, moi drodzy. Tak będziemy teraz chodzić. Będziemy robić, kurwa, pogrom. Będziemy robić totalny rozpierdol.
Always a pleasure, sir.
Ubranie na zielono.
Raise up, Mark.
Dobra, dziwko, dawaj kasę.
Oh.
Zdychaj i dawaj kasę, kurwa. Nie ma kasy?
He so down for the hood, he ignore me?
Pierdolę, idę stąd. Dobra, moi drodzy, jedziemy teraz do domku. Jedziemy sobie do domku zapisać. I zakończymy to pierdolenie na dzisiejszy odcinek. Aj. Dobra. Ale czy musicie przyznać, styl mam zajebisty. <laughs> Więc moi drodzy, trzymajcie się. Kurwa, coś tu ciemno. Więc moi drodzy, trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa.